Podłoga jest zabezpieczona, miejsce pod listwy przygotowane, listwy też są zakupione. I w tej chwili odmierzę sobie, pójdę do pomieszczenia obok, podocinam kąty pod czterdzieści pięć stopni, no i zaczynamy kleić. I będę ją przyklejał na kleju Mamut Glue od firmy Bostik. Słuchajcie, jest to jednoskładnikowy, gęsty klej i od razu trzyma i możecie go stosować, tu jest wszystko wypisane. Metal, kamień, korek, drewno, klinkier, P C V, cegła, O S B, szkło, lustro, beton, glazura. Praktycznie w budowlance do wszystkiego. I uwierzcie mi, on bardzo dobrze trzyma. To wycięcie na tym dzióbku to nie jest przypadek. Chodzi o to, że tym klejem kleimy pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do klejonego materiału. I patrzcie tu, jak będę kleił, to nam się tworzy taki stożek. I o to właśnie chodzi w tym wszystkim. Wtedy mamy najlepszy chwyt.